Witajcie, tu Ania z Dziennika Anny P. W tym tygodniu serdecznie, ale to bardzo serdecznie zapraszam Was na film o kolorze. I będzie to kolor czerwony. Wiem, że długo kazałam Wam czekać na ten odcinek, ale mam nadzieję, że będzie warto. Film jest przepełniony pięknymi inspiracjami dzianin w kolorze czerwonym i jest tam ich, jak naliczyłam, ponad 140. I nie tylko damskich, będą też i męskie. Naprawdę mam nadzieję, że ten film będzie czymś dla Was takim przyjemnym w odbiorze, jakąś taką inspiracją, ożywczą, jakąś taką dawką energii, że miło spędzimy razem ten czas. No i też mam nadzieję, że podejmiecie pewną decyzję i dacie mi znać w komentarzu pod filmem. No, jestem ciekawa, bardzo, bardzo. Kochani, już się nie mogę doczekać czwartku. Ten czwartek, 20 luty. Mam nadzieję, że widzimy się na moim kanale. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.